Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, a szczególnie ciepło tych, którzy lubią na perfumy spojrzeć z takiej szerszej perspektywy modowo-historycznej. Otóż wędrując po różnych giełdach staroci trafiłam ostatnio na kilka numerów ciekawego pisma, takiego bardzo starego polskiego. Można powiedzieć, że zaraz po wojnie zaczął się ukazywać. No i jak przeglądałam na tym placu to pismo, to zobaczyłam bardzo dużo nazw i nazwisk brzmiących znajomo, kompletnie nie kojarzących się ze zgrzebną epoką tamtych czasów. I zaraz Wam pokażę, bo tych magazynów mam więcej. To jest jeszcze do tego wszystkiego magazyn jubileuszowy na dziesięciolecie, więc do niego też dojdę, ale tak, oczywiście bez takiego pomocnika się nie uda. No naprawdę tych nazw, nazwisk jest tu dużo. No to może jeszcze nie wszystkie te numery są skompletowane. No tak, niektórym po prostu brakuje kartek, no na przykład kartki są pourywane. Także trzeba się domyślać sporo, ale... A na przykład to oto pismo, zobaczcie, Świat Mody, 1966 rok. No i tak otwieram. Pismo miało taki dość konsekwentny charakter i styl. Wstępniak, czyli tak felieton wprowadzający, a potem nowości ze świata, dosłownie ze świata mody, konkretnie z Paryża. I potem ich jakby adaptacja na nasz polski grunt. Po prostu albo na grunt zwykłego człowieka. I zobaczcie, jakie tu mamy nazwiska. Guy Laroche, Balmain, wyżej Patou, Jean Patou, chyba Jacques Griff. No też jeszcze tak tych wszystkich nazwisk, szczególnie historycznych, nie mam przepracowanych. Ciągle się uczę, nawet właśnie z takich magazynów i no tak przeglądam. Tak, i to były te, powiedzmy, reprinty z tych czasopism zagranicznych, czy powiedzmy z serwisów zagranicznych. A potem była taka polska wersja z dokładnym opisem. No i będzie zdjęcie sukienki i opis, że sukienka z surowego jedwabiu, model dopasowany, to są to takie detale krawieckie, stanik bez rękawów, przedłużony poza biodra, zapięcie na duże obciągane guziki. Właściwie taki opis wiele mówiący. Myślę, że wielu z nas pamięta, że nasze wszystkie babcie, ciocie świetnie sobie radziły z szyciem. Dla nich taki opis był w zupełności wystarczający, chociaż i do pisma, jeśli dobrze zrozumiałam, za odpowiednią opłatą można było zamówić wykroje konkretnych wzorów.
No i słuchajcie, tutaj właśnie oni będą później o tym mówić. Ładnie zdefiniowany, określony styl, który właśnie pojawił się w Paryżu, bo felietonistka tego pisma jeździła regularnie na pokazy. Pismo miało jakiś rodzaj upoważnienia do przebywania na tych pokazach haute couture. I naprawdę bardzo ładnie i w taki sposób skondensowany i bardzo, bardzo zdroworozsądkowy potrafiła redakcja, bo przecież to była praca całej redakcji, przełożyć ten kod na taki język dla ludzi zwykłych. I tu na przykład oryginalna stylizacja z małym dekoltem, totem. A no może to jest też nazwisko, które zainteresuje niektórych, już Wam powiem. Rocznik 66. Totem, oryginalna, nowoczesna princeska. To jest taki rodzaj bardzo prostej sukienki z ciemnej wełenki, mały dekolt. Już Wam powiem, tu będzie chodziło o tą sukienkę, bo zaraz pojawi się nazwa marki, która jest teraz bardzo ważna, kultowa i lubiana. Głębokie amerykańskie pachy. W dole sukni geometryczna dekoracja z materiałów w kolorach żółtym, różowym, pomarańczowym, białym i niebieskim. Model Chloe Paryż. Także. Kiedyś robiłam film o tej marce, to odsyłam. Skąd Chloe, czy to prawdziwe nazwisko twórczyni domu mody, czy też nie. Czyli widzicie, nawet na czarnych stronach radzono sobie w ten sposób, że był opis, że tu jest taki a taki kolor. To się będzie dość często pojawiało, to było Chloe. No i na ten op art tutaj narzekano. Tutaj będzie na kolejnej stronie znowu, czyli taki kolorowy. Bardzo dokładnie, to są takie geometryczne formy. Kto chce, to naprawdę zna podstawy krawiectwa, a w sumie nawet w szkołach uczono na zajęciach technicznych takich najprostszych form. To można sobie było poradzić i potem się zaczynają różne działy. Na przykład tu są wakacje, ale będzie też moda męska. Czyli jak się ubrać na wakacje. Lato w Warszawie, no to jest cudo. Słuchajcie, to jest cud miód. Lato w Warszawie. No i tu jest wskazane, jakież to te sukienki na to lato w Warszawie się sprawdzą. Modna garsonka z deseniowej Sahary. Niektórych nazw tkanin nawet nie znam. Słuchajcie, pojawił się tu chyba taki rodzaj tkaniny, która jest takim surowym jedwabiem. To też musiałam trochę doczytać. Len, o słuchajcie kochani, dzisiaj len, taki rarytas, a to jest nasz polski, nasze dobro eksportowe. Chociaż trochę trudne do noszenia, szyłam kiedyś sama, też sukienki z lnu. Dobrze się kroi, ale właśnie one się strasznie gniotą. I znowu lato, szyk nowych garsonek. Garsonki. Od garson chłopiec.
Teraz chcę Wam jeszcze pokazać, tak to jeszcze będzie. O, i tu znowu się pojawią nazwiska znane. Znowu teraz była kolorowa strona nasze polskie rysunki, a tutaj zdjęcia z tych zagranicznych serwisów. Mamy Jacques Griff, Jean Lanvin, Nina Ricci, Marie Christian, nie znam, i Gilbert Orcel. Także to będzie na tej stronie. Tutaj może tak, o. Uciekła mi kartka, gdzie miałam zaznaczone, że jest tam taki felieton, który jest niezwykle ważny. No i tu konkretne przykłady pokazane. Znowu, tak jak wspomniałam, moda męska, czyli coś nowego na tle tych garsonek, sukienek z przedłużonym stanem albo skróconym, ale też nie zapomniano o dzieciaczkach. Takie proste rzeczy. I tu było naprawdę dużo ważnych słów. Ostatnia strona, czy może jedna z ostatnich. Tak magazyn był skonstruowany, że wstępniak przynosił, o widzicie, informacja o tym, jak powinno wyglądać lato 66 roku, a tutaj już w zasadzie można powiedzieć dla tych, którzy szukają takich oczywistych porad. Na tych dwóch stronach jest właściwie wszystko, co człowiek powinien wiedzieć, co powinien znać, no, żeby się, powiedzmy, orientował, nie kończy do naśladowania. Słuchajcie, Balmain, Lanvin, Griff, Griff, znowu Griff, to było takie nazwisko, znowu Balmain i bardzo często pojawia się Nina Ricci. Muszę przyznać, że taką rzeczą, która szczególnie mnie zaintrygowała, zafrapowała, to był fakt, że redakcja miała takie bardzo konserwatywne podejście do tego, jak należy się ubierać. I nawet można powiedzieć, że to było tak dość mocno akcentowane, czasami nawet bardzo dosadnie. Żądamy od mody sezonowych nowości upiększających wygląd kobiety, a nie maskaradowych dziwactw, dyktowanych jakoby przez astralno-atomowego ducha epoki. I ten zdroworozsądkowy, prosty styl jest tutaj preferowany i trzeba przyznać, że redakcja tak dość konsekwentnie selekcjonowała te informacje gdzieś tam ze świata. Nawet zwracano uwagę na to, że jeśli jest krój spódnicy odpowiedni, to też należy siadać. Czyli takie <laughs> umieć siedzieć w tej spódnicy, żeby to jakoś się prezentowało. Myślę, że to na pewno było potrzebne. Było to podane dość w taki sposób zasadniczy, ale na tyle delikatny, że można to potraktować jako taką poradę. W krótkich sukieneczkach trzeba umieć chodzić, a co jest równie ważne, należy się nauczyć estetycznie w nich siedzieć. No bo właśnie o to chodzi. Lato 66. Także no tyle, lato 66. Co Wam chcę pokazać właśnie, to jeszcze raz przegląd marek, to będzie 63 rok.
Tu jeszcze raz, widzicie, to już tym razem zima. Także naprawdę jak w pigułce wszystko ładnie zaprezentowane i taki skrót. Dior uprawia hobby pomponowo-tunikowe, umieszcza pompony gdzie tylko się da, przy sukniach, żakietach itd., itd. Lanvin Castillo zaskoczył wszystkich atletyczno-barczystą sylwetką kobiety. Rękawy szerokie, często nawet w górze bufiaste. Chanel uzupełniła swoje płaszcze dorożkarskimi pelerynkami przypinanymi do ramion. Uznaje tylko spódnice o krojach portfelowych. Osławione lamówki zaczynają się i jej już nudzić. Ricci propaguje gorseciki w sukniach, lansuje też niepopularne dotąd popielice i oposy na kołnierze w swoich modelach i odpowiednie czapki. Cardin epatuje świat swoją długością spódnic, 6 cm poniżej kolan. Yves Saint Laurent zatrąca nieco motywami ludowymi. Guy Laroche zachwycił się linią księżej sutanny. Mnóstwo swoich sukienek zapina od góry do dołu w drobne guziczki. Carven pokochał tym razem Amazonkę. Stany wcięte, biodra zaakcentowane. Także wszystko było, słuchajcie, tutaj no te rysunki naprawdę na mnie robią wrażenie. Mam nadzieję, że i Wam się spodobają. I tak zmierzam, no mam tych, słuchajcie, tych pism. Będzie o fryzurach, będzie o kapeluszach. Naprawdę. I tutaj właśnie nazwiska. Capucci, Brosso. Takie bardzo, bardzo perfumowe nazwiska. Capucci, Brosso. To będzie Jean-Charles Brosso, jego jakiś taki słomiany kapelusik. I Chanel. Co tu jeszcze ciekawego? Balmain. No obecnie jakby troszeczkę mniej obecny, mniej znany, mniej doceniany, niesłusznie. I na końcu, jak Wam mówiłam, bardzo ładny, dokładny opis. Jest dużo o Diorze, jest dużo o kreacjach Lanvin. No naprawdę znakomita rzecz. No i teraz mamy tutaj więcej ciekawostek, bo to jest numer jubileuszowy na 10. rok obecności pisma na rynku, czyli rozumiemy, że od 49. No i tutaj mamy zdjęcie redakcji. No i znowu to, o czym często tutaj powtarzamy, że rozsądek. Rozsądek, jeśli chodzi o dobór, ubiór, dobór kreacji. Już Państwu przeczytam. Będziemy uważnie obserwować zmiany i nowe prądy w modzie w różnych jej dziedzin, ilustrując jej rozsądne przejawy w licznych modelach graficznych, graficznie dokładnych i łatwych do wykorzystania. Propagując modę rozsądną, walczyć będziemy z przesadą, ekstrawagancjami, tandetnym blichtrem, obrażającymi poczucie prawdziwej estetyki.
To jest też jednocześnie fragment takiego jakby manifestu redakcji, kiedy pismo się rodziło, ale oczywiście 10 lat później powtórzono i nikt się z tego nie wycofywał. Słuchajcie, tu mówi Paryż, mieli taką rubrykę. Tam po jakimś czasie redakcja już nie miała dostępu. Gdzieś jeszcze właśnie na początku lat, gdzieś w latach 50. jeszcze jeździła pani chyba Blanka Monasterska, natomiast później już nie było takiej opcji. Więc zdobywano dalej informacje na przykład od znajomych, którzy przyjeżdżali i opowiadali, co tam się w Paryżu nosi. Także można powiedzieć, że taka pigułka, takie skondensowane informacje można było dostać w takim jednym piśmie. Widziałam również te super gwiazdy elegancji na pokazach nowych kolekcji w największych domach mody Paryża. Pokazy te wybitnie ekskluzywne i wstęp do nich wymaga specjalnych zaproszeń. Byłam na szeregu tych wspaniałych rewiów Diora, Balmain, Patou, Lanvin, Balenciagi. Muszę przyznać, że kobiety na tych pokazach, przeważnie stałe klientki swoich domów mody, ubrane były z wyjątkowym smakiem i gustem. Pani też pisze, że polska moda tamtych lat jakoś szczególnie się nie wyróżniała in minus, że właściwie panie, no oczywiście poza tymi paniami, które się ubierały haute couture, ale tak jak się ubierała ulica, tak też nasza podobno nie odstawała, ale to pewnie dlatego, że my zawsze byliśmy zaradne i potrafiliśmy przerabiać, szyć, tworzyć. No i jak to się kiedyś mówiło, że wydać na sukienkę mniej więcej tyle, ile się zarabia <laughs> miesięcznie, jakimś cudem. Tu jest redakcja. Takie rysuneczki. No, jak widzicie, pismo w takim stanie, w jakim jest. I bardzo mi się podoba, w piśmie można było znaleźć taką pigułkę o tym, jak się ubierać. A teraz parę słów, które mogą być konkretnymi wskazówkami dla czytelniczek świata mody. Materiały na kostiumy i suknie wyjściowe przeważnie jednobarwne. Cienkie wełenki, mieszanka lnu z wełną, surowe jedwabie, szantungi, to był ten właśnie ta tkanina, o której nie miałam pojęcia. No ale dość popularny ten surowy jedwab, płótno. Na wieczór mniej więcej to samo prócz wełen, za to pastelowe imprimé i dużo bieliźniarskiej bieli, więc rypsy, piki, hafty angielskie i richelieu na białym tle. Kolory na dzień, beż, kości słoniowej, najrozmaitsze odcienie pastelowych, żółtych, turkusowych, niebieskich i różne łagodne zielenie. Powiem szczerze, z przyjemnością się to czytało. Aha, tu chyba jest okładka pierwszego numeru. To może jeszcze dla niektórych będzie... O, to będzie to. Okładka pierwszego numeru z 49 roku. W tych trudnych, ciężkich czasach No, nawet to jakoś funkcjonowało i pewnie dzisiaj zupełnie inaczej na te czasy patrzymy i na to, jak to kiedyś funkcjonowało, ale myślę, że kto chciał, to jakąś wiedzę odnośnie świata mody znalazł tutaj. No ciekawe, ciekawe. Bardzo ciekawe pismo. Tutaj redakcja pisze o tym, jaki duży i wielki jest zasięg tych numerów. Były setki tysięcy nakładu. Stwierdzamy natomiast dużą dumą, radosny dla świata mody aktualny stan faktyczny, pismo ma obecnie wiele setek tysięcy przysięgłych i zaprzyjaźnionych czytelniczek. I to nie tylko w Polsce, ale na olbrzymich obszarach Związku Radzieckiego, Czechosłowacji, Bułgarii. No, tak to wyglądało. Może mieliście, może czytaliście, może jeszcze macie gdzieś w domu takie pismo, to nie wyrzucajcie. Ja chętnie przygarnę, jeśli macie wyrzucać, albo po prostu sprzedajcie, bo widzę, że na Allegro można kupić takie pismo chyba za kilkanaście złotych jeden numer, więc jak ktoś ma więcej, może nawet nazbierać taką sumkę, że starczy na jakiś nowy flakonik perfum. Dziękuję za uwagę. Jeśli macie jakieś pytanie, chcecie, żebym zrobiła jakieś zdjęcie konkretnej strony, to dajcie znać w formie komentarza. Wszystkiego pachnącego, pa pa!